Dzień dobry, witam Was w śniadanku. Dzisiaj dzień treningowy. Postanowiłem, że niezależnie od tego, jak będę się czuł w ciągu dnia, pierdzielę to, lecę na trening, robię dzisiaj klatę, a w zasadzie barki, triceps, klatkę. To jest moje śniadanko, pięćdziesiąt gramów płatków ryżowych, pięćdziesiąt gramów, nie, nie pięćdziesiąt gramów, trzydzieści gramów izolatu, siedem gramów czekolady gorzkiej. Tutaj jest cztery kromki chleba tostowego pełnoziarnistego, sto gramów piersi z kurczaka, po jednym plastrze sera proteinowego, ketchup, musztarda, piąteczka hormonu oczywiście z rana na czczo. I tak wygląda całe śniadanko. Także zabieram się za jedzenie, a my się słyszymy gdzieś tam pewnie później. Trzymajcie kciuki. Dobrze, dwa kolejne posiłki wyglądają następująco. sto gramów fasolki, dwieście pięćdziesiąt gramów piersi z kurczaka i pięćdziesiąt gramów ryżu. Tak to się prezentuje. Kolejnego nie pokazuję, pokażę Wam przedtreningowy. Dobra, posiłek przedtreningowy, dwieście pięćdziesiąt gramów piersi, a piersi, no nie piersi, dorsza, sto gramów klejku ryżowego, sto gramów banana, dwadzieścia gramów masła z nerkowców, kakao, sól i tak to wygląda. Tak w zasadzie to tyle. Widzimy się na treningu. Dzień dobry, witam Was w kolejnym voiceoverze i jak pewnie słyszycie, zdecydowanie lepszym humorze, bowiem wszystko u mnie na ten moment przynajmniej, jak to nagrywam <laughs> i wczoraj również jest bardzo dobrze, także jestem mega zadowolony. Mega bojowe nastawienie, dzisiaj rano wstałem, normalnie mogłem zrobić wszystko, cardio, kroki, wczoraj zrobiłem wszystko tip-top, także ponownie wracamy na tory takie typowo już prepowe, bym tak powiedział. Prepowe, czyli prep, inaczej mówiąc przygotowania do zawodów. Często używam słowa prep, a zapominam, że ludzie mnie tutaj oglądają, którzy nie do końca zawsze śledzą kulturystykę i są jakby w kuluarach kulturystycznych osadzeni, więc nie każdy wie, o co chodzi, ale generalnie do zawodów zostało mi, z tego co dzisiaj patrzyłem, pięćdziesiąt osiem dni, zatem jest to tak naprawdę nie za wiele czasu. Co prawda forma się wyostrza, dzisiaj robiłem pozowanie, mam wrażenie, że zeszło ze mnie troszkę wody, e, troszkę pasuje, by to teraz wypełnić, ponieważ nie ukrywam, że jestem troszeczkę płaskawy, e, no ale tutaj nie ma co się dziwić przez ilość tych ostatnich e, niskich dni, jakby tutaj no to e, musiało to swoje żniwo, że tak powiem, zebrać. Waga na rano sto trzynaście dziewięć, więc generalnie nie jest źle. Na pewno chciałbym tutaj się teraz skupić na tym, żeby już bez żadnych problemów większych realizować swoje założenia. Oczywiście z tym barkiem moim jest kiepsko, <laughs> nie będę ukrywał, ale To nie jest żadna przeszkoda, nie? Jakby tutaj, jeżeli chodzi o ten bark, to to jest dla mnie najmniejszy problem. Ten bark pobolewa, ale jestem w stanie trenować normalnie, więc nie skupiam się za bardzo na tym, dopóki jestem w stanie jeść, a jestem już w stanie jeść normalnie, dopóki jestem w stanie um, robić cardio, robić kroki i tak dalej, to jestem w pełni zadowolony. Jestem zadowolony też teraz z tego, że mogę zacząć w końcu normalnie pozować, a nie przejmować się tym, że mam gdzieś tam spuchnięty brzuch czy coś takiego. Nie wiem, szczerze mówiąc, co to było za dziadostwo, ale cieszę się, że i, i mam nadzieję, że już mam to wszystko za sobą, więc generalnie w tym momencie się skupiam już tylko i wyłącznie na prepie, no i powoli też już taki mental prepowy mi wjeżdża. Trochę mi tego, szczerze mówiąc, brakowało, bo ostatnio to przez prawie dwa tygodnie nie miałem w ogóle styczności z siłownią, można powiedzieć, bo co poszedłem na jeden czy dwa treningi, no to musiałem robić trzy, czasem cztery dni wolne, więc ciężko jest w takim trybie oczywiście mieć taki mental typowo startowy. No ale tutaj nie ma co się oszukiwać, swoje trzeba robić. Na szczęście wszyscy zawodnicy, których <laughs> obserwuję w tym momencie, się przygotowywują aktualnie do, do startów, więc można powiedzieć, że na bieżąco mam dostarczane materiały do cardio, do porannych jakby tam swoich takich zmagań, więc to na pewno bardzo pomaga. To jest w ogóle jedna z części YouTube'a, którą, którą uwielbiam i cieszę się, że żyjemy w takich czasach, jakich żyjemy, bo za czasów tam Roniego, Jaya i tak dalej były tylko kasety, które podejrzewam w Polsce były ciężko raczej dostępne, więc gdybym żył w tamtych czasach, to byłoby to bardzo ciężkie, żeby obserwować tych zawodników. Zresztą jak nieraz oglądam, słucham albo rozmawiam z jakimiś tam starszymi zawodnikami, no to tutaj zawsze się pojawia to, że, że ten dostęp do informacji był bardzo utrudniony i sam fakt taki, że teraz możemy dosłownie live oglądać zawody, a kiedyś e, musieli czekać e, zawodnicy nieraz po dwa trzy miesiące, żeby e, dowiedzieć się w ogóle, jaki był wynik, nie wiem, Mister Olympia czy, czy jakichkolwiek innych zawodów. E, to jest coś, e, co chyba warto mieć z tyłu głowy e, jako taką rzecz, którą jest warto docenić. Nawet taki głupi kanał jak, jak mój, mimo tego, że ja tam żadnym zawodnikiem utytułowanym nie jestem, to jednak mam nadzieję, że komuś tam jakaś tam motywacja z tego płynie, że może sobie to odpalić i razem ze mną gdzieś tam te zmagania takie, czy to w przygotowaniach, czy to w swojej normalnej redukcji, czy też na okresie masowym, bo paradoksalnie chyba ten okres masowy jest najczęściej trudniejszy, zwłaszcza u osób, które są już trochę zaawansowane stażem niż ten okres redukcyjny, bo już jak dochodzimy do ilości jedzenia, które są <laughs> fizycznie ciężkie do przejedzenia, związanym z tym też obciążeniem wagą, retencją wody, coraz gorszym spaniem z tego powodu, coraz mniejszą mobilnością i, i w ogóle utrudnionym życiem spowodowanym właśnie taką nadmierną wagą, no to się tak naprawdę zaczynają schody i wtedy dopiero jest taki moment, że człowiek docenia to, że może być głodny w okresie redukcyjnym. Stąd też zauważcie, że jak się słucha jakichś tam starszych zawodników albo większych zawodników, to oni nigdy nie narzekają na okres przygotowań. Zawsze, zazwyczaj jest tak, że narzekają na te okresy masowe. Czy narzekają, to dużo powiedziane. Nie chciałbym tutaj mówić, że ktoś narzeka, bo sam fakt tego, że możemy to robić, możemy się przygotowywać, to już jest duże błogosławieństwo, ale narzekanie, narzekanie w takim sensie, że no jest to zdecydowanie trudniejszy okres, nie? Nie ma co się jakby tutaj oszukiwać, bo e, jednak jak się chodzi nawet troszkę głodnym, ale ten żołądek jest w miarę pusty, mogę normalnie, nie wiem, się schylić, <laughs> ubrać buta, skarpetkę i nie bolą mnie plecy, bo przeszedłem sto metrów, no to jest to dość, dość przyjemne uczucie, nie ukrywam. To jest, może być śmieszne dla osób, które nigdy nie były na takiej grubej, zaawansowanej masie, ale naprawdę za-, uwierzcie mi, że jak już jest problem, żeby chodzić, to się zaczynają schody, nie? I niestety to jest, nie jest normalne. Ja wam zdaję sobie z tego sprawę, to nie jest zdrowe, zdaję sobie z tego sprawę. To nie jest też coś, do czego ludzi namawiam, zachęcam. Natomiast to jest coś, z czym się wiąże kulturystyka i, i ten sport jako taki. Myślę, że każdy sport ma, ma jakieś swoje ciemne strony. No w kulturystyce jest to ten fakt, że niestety no, żyje się w takich okresach, nie? Raz jest lepiej, raz jest gorzej i tutaj niewiele z tym można niestety zrobić i, i trzeba się z tym albo pogodzić, albo się po prostu z tego sportu wycofać, jak dla kogoś to jest za dużo. No i tak to wygląda. Ja się cieszę teraz, że mogę się przygotowywać normalnie, mogę już powolutku myśleć o tym, żeby w jakimś tam kierunku uderzać. Powolutku chciałbym się też um, może gdzieś tam poustawiać, ale to będę w trakcie nagrywał z niektórymi osobami, żeby mi troszeczkę pomogły, poustawiały mnie, jeżeli chodzi o kwestię pozowania. Może zrobimy jakiś, jakiś content taki większy, może jakiś trening z jakimiś zawodnikami. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Oczywiście nie obiecuję Wam, że to będzie wszystko nagrane, ze względu na to, że no ja kamerzysty na ten moment nie mam. Jestem sobie sam kamerzystą, montażystą, e, <laughs> dubbingerem i wszystkim innym, co, co jest tylko możliwe, więc musicie mi zrozumieć, że moce przemiałowe są jakie są i nie da się tego pchnąć w żaden sposób bardziej, ale staram się jak mogę i mam nadzieję, że, że uda się też z tego okresu takiego peak weekowego i takiego okołozawodowego nagrać też jak najwięcej. Właśnie dzisiaj sobie tak myślałem o tym, jak to będzie w okresie takich typowo przedstartowych momentach. Nie wiem, czy, czy może Sylwia mi coś będzie nagrywać, może ewentualnie nie będą wtedy daily, tylko jakieś takie, nie wiem, zestawienia z paru dni, bo, bo no musicie mi też zrozumieć, że jak się startuje na zawodach, no to ciężko też myśleć o tym, żeby gdzieś tam po backstage'u, gdzie jest hałas i tak dalej, latać z kamerą i nagrywać wszystko, zwłaszcza jeszcze później, żeby pamiętać o tym, żeby do godziny którejś tam zmontować te odcinki, ale to jeszcze przyjdzie czas na to, żeby o tym porozmawiać, przyjdzie czas na to, żeby to jakoś rozkminić. Ja się postaram oczywiście jak najwięcej kontentu Wam dostarczyć. No i co? Jeżeli chodzi o voice-over, to tyle. Jeszcze Wam pokażę, jak wygląda mój posiłek potreningowy, ponieważ e, no, myślę, że to jest coś innego niż było ostatnio, mimo tego, że to jest nic innego, co się nie przewija tutaj na kanale Non-Stop, ale co tam, pokażę Wam.
Dobra, posiłek potreningowy. sto gramów, sto dwadzieścia pięć gramów ryżu białego, w zasadzie to jaśminowego, e, biała rybka dwieście pięćdziesiąt gramów, sto dwadzieścia, nie, sto czterdzieści gramów ananasa, czyli dwadzieścia gramów węgli z ananasa. I tak wygląda posiłek potreningowy. Także tyle na dzisiaj. Dzięki bardzo. Widzimy się jutro o godzinie osiemnastej dwanaście. Do zobaczenia.